Opór stawiany przez kulturę postępowi sam jest częścią owego postępu. Nie można bowiem postępować we wszystkich pomyśleć się dających kierunkach naraz. Kto się tak porusza, nie porusza się w żadnym kierunku, lecz tylko pęcznieje. Opór ograniczający ruchy zmian nadaje im zborność i kierunek. Kulturę stanowi efektywne krążenie treści selekcjonowanych przez kolejne generacje, będąc po prostu operatywną, ponadinstrumentalną pamięcią zbiorową. Każde więc działanie porażające mechanizmy tego doboru wykracza przeciw ustalonej przez nas zasadzie kreacji, kreacji wszelkiej bez żadnych wyjątków, czyli zasadzie nielosowego odsiewu wartości. Nie każdy typ zachodzących w kulturze przyrostów można utożsamić z jej wzrastaniem, podobnie jak nie każdy typ wzrostów komórkowych utożsamia się z rośnięciem organizmu. Istnieją wszak rozmaite postaci bardzo gwałtownych wzrostów nowotworowych, odznaczających się przede wszystkim losowością, agresywnie niszczące funkcje całego ciała, aż zginą wraz z nim. Wszystkie tkanki ustrojowe są pod określonymi względami równe. Wszystkie muszą na przykład mieć zapewniony dopływ substancji odżywczych, odpływ wydalin, dostawy związków katalitycznych, tlenu i tak dalej. Wszystkie one muszą też mieć swobodę właściwego sobie funkcjonowania, a jej brak czy ograniczenie oznacza zapadnięcie w chorobę. Lecz łatwo pojąć, że gdyby wszystkie tkanki były całkowicie swobodne i przez to właśnie doskonale ze sobą zrównane, organizm nie mógłby żyć, bo by się obrócił w jedno pospieszne rakowacenie ku rozpadowi i śmierci.